Cześć, nazywam się Bachar Aziz, pochodzę z Syrii, mieszkam obecnie w Warszawie. Grałem w różnych filmach i serialach, główną rolę Sekrety rodzinne, Rozwody, Gliniarzem.
Agnieszka, naprawdę ja cię kocham i nie pozwalam, żeby ta historia się powtarzała jeszcze raz.
A za morderstwo wyłapiesz ładnych
Jakie morderstwo? Co wy mi tutaj?
Siadaj.
Ja nikogo nie zabiłem. O czym wy w ogóle mówicie? Udawałem, że jestem kelnerem.
N- Niby dlaczego?
No bo tak mi traktowałaś i nim zostałem.
Niby dlaczego mam ci wierzyć?
Mówię prawda, możesz mi sprawdzić. Właśnie dzisiaj chciałem cię prowadzić do hotelu, w którym jestem właścicielem.
Wiem, że jesteś inna. Wielu kobiet wcześniej interesowało się mną ze względu na moją sytuację finansową.
Zadowolona? Masz czego chciałaś.
Nie, Ahmed. Chciałam mieć męża, który mnie kocha i dba o mnie.
Już masz. معلش ما صار شيء.
ايه اللي حصل في الجلسة؟
مرتي عاوزة تاخذ الولاد.
ايه؟
I prefer son, but I love my wife and she wants to be her family.
Film Karbala. Mam różne zainteresowania. Karate Shotokan, oczywiście mam czarny pas, cztery dany. Jednocześnie gram na mandolinie i śpiewam. Jestem dyspozycyjny i zapraszam do współpracy.